Witajcie moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj zapraszam na kosmetyczne AnioLove. Jeżeli filmik Ci się spodoba i przyda, to koniecznie zostaw kciuka do góry, a jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zachęcam, aby wcisnąć subskrybuj i być na bieżąco z każdym moim filmem. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o produkcie, który świetnie mi się sprawdza na specjalne okazje, ale zanim to zrobię, to chcę Was zapytać o dwa produkty, a zwłaszcza osoby, które borykają się z mocno przetłuszczającą się skórą twarzy i mocno przetłuszczającymi się powiekami. Moi drodzy, poszukuję bazy pod cienie, która ma mocny pigment, zakrywa wszelkie niedoskonałości, przebarwienia na powiekach i bardzo dobrze utrzymuje cienie przez cały dzień. Jeżeli macie taką bazę, możecie polecić, to będę Wam bardzo, bardzo wdzięczna. Ja do tej pory używałam korektor z L'Oreala Incredible More Than Concealer i to był mój absolutny hicior, bo w okresie jesienno-zimowo-wczesnowiosennym naprawdę zdawał egzamin, a teraz, kiedy zrobiło się trochę cieplej, to niestety zaczynają mi się mocno zwijać cienie i nie wygląda makijaż powiek już tak estetycznie i dobrze przez cały dzień, tak jak to kiedyś było, kiedy było zdecydowanie zimniej. Także poszukuję trochę takiego korektora jak z L'Oreal, ale który dużo mocniej utrzymuje cienie na powiekach. A drugi produkt, który poszukuję, to puder. Jeżeli macie taki niezawodny, sprawdzony puder, który świetnie utrzymuje mat, ale nie robi takiego płaskiego, brzydkiego matu, to dajcie mi koniecznie znać. Myślę, że nie tylko ja skorzystam i ucieszę się z takich polecajek. A dzisiaj ja Wam polecę produkt na specjalne okazje, czyli bazę pod cienie. Tak, dobrze widzicie. Przed chwilą mówiłam o bazie, a ja Wam właśnie bazę też chcę polecić. Tyle, że to jest baza, która nie posiada koloru, jest całkowicie przeźroczysta, więc jeżeli macie jakieś niedoskonałości, przebarwienia czy alergiczne zaczerwienienia, no to ta baza absolutnie Wam nie zakryje nic, bo jest przeźroczysta, ale utrzyma Wam makijaż powiek przez totalnie cały dzień albo i całą noc, bez żadnego naruszenia, przesunięcia się, zwinięcia. To jest rewelacyjny produkt ze Smashboxa, a konkretnie 24 Hour Photo Finish Shadow Primer. Bardzo wydajny, bo ja tą tubkę używam już grubo, grubo ponad rok. Jeżeli chodzi o konsystencję, to jest taka bardzo gęsta pasta.
Odrobinka wystarcza, aby nałożyć na całą powiekę i uwaga, nie można nałożyć za dużo, bo jeżeli nałożymy za dużo, to zrobią nam się kluchy i wtedy makijaż nie będzie wyglądał dobrze. Także malutko i najlepiej w takie miejsca, które wiemy, że najmocniej nam się przetłuszczają. W moim przypadku są to takie strategiczne miejsca, czyli załamanie powieki i wewnętrzny kącik. Tam skupiam się, aby rzeczywiście tego produktu dokładnie nałożyć, a resztę po prostu przejeżdżam po całości odrobiną bazy i bardzo, bardzo dobrze mi się sprawdza. Gdyby miała kolor, to to byłby ideał. Także szukam <laughs> trochę połączenia tych dwóch produktów, może mi coś polecicie, ale wracając do bazy, którą ja dzisiaj Wam polecam, to muszę przyznać, że nie jest to tania baza, dostępna jest w Sephorze, ale na obronę tej ceny muszę powiedzieć, że jest bardzo, bardzo wydajna i odrobinka wystarcza na pokrycie całej powieki, także polecam Wam serdecznie. Zresztą Smashbox robi wiele takich produktów, które świetnie wyglądają na skórze na te specjalne okazje. Czy na co dzień? Powiedziałabym, że nie. Nie nakładam tej bazy na co dzień, bo wydaje mi się, że obciąża trochę powiekę, ale na wielkie wyjścia, wielkie okoliczności, gdzie chcę mieć pewność, że nic mi się nie przesunie, nie rozmarzę i nie zroluję, to jak najbardziej tak. Na takie okazje Wam polecam Smashbox. Koniecznie dajcie znać, czy używaliście, używałyście i co myślicie o tej bazie. Myślę, że to nie jest żadne zaskoczenie, nowość i coś, co Was zdziwi, bo ta baza jest już na rynku wiele lat, a ja ją odkryłam jakieś półtora roku temu, coś takiego i jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolona, choć nie sięgam po nią codziennie, bo wydaje mi się, że właśnie jest taka trochę, trochę za ciężka na codzienne malowanie. To by było na tyle, jeżeli chodzi o moje AnioLove bazy pod cienie, która jest naprawdę świetna. Ja teraz czekam na Wasze komentarze, polecajki, no i opinie na temat bazy ze Smashboxa. Trzymajcie się ciepło, bardzo dziękuję za dziś. Mam nadzieję, że miło ze mną spędziliście czas. Jeżeli tak jest, to pamiętajcie o kciuku do góry. Będzie mi bardzo, bardzo miło, jeżeli zostawicie. No i oczywiście widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku. Trzymajcie się i do zobaczenia niebawem. Buziaki. Pa, pa.